Cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Cejot P L, a dzisiaj kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Counter-Strike Global Offensive. Zapraszam. Dobrze, zaczynajmy. Ja dojdę do terrorystów i od razu mówię wam, że zagramy dzisiaj na trybie o nazwie Demolka. Mm, tak, i to jest mapa, gdzie mm, o nazwie Safe House, po prostu gdzie jest dom y, i należy tutaj zrobić wszystko, aby terroryści nie, y, nie podłożyli bomby. Dobrze, zaczynajmy. Mm. W tym trybie, po zabiciu każdej jednej osoby, oczywiście z przeciwnej drużyny, dostajemy broń, którą aktualnie używała. Super, koleś się tam wychylił. Dobra, jeden już poszedł. Yy, dobrze, trzeba uważać rzeczywiście. Mm, czekajcie, mogą iść z drugiej strony, więc trzeba też tutaj <clears throat> zwracać uwagę na tą stronę. Hmm. Pójdę sobie na górę. Trzeba rzeczywiście tutaj uważać. O, i wygraliśmy. Dobra, zabiłem jednego, więc spoko. Mm, zaczynamy kolejną rundę. cztery sekundy i lecimy. Jak widzicie, mam broń poprzedniego przeciwnika. Mhm, mm, lecimy, lecimy. Ja może pójdę na prawo teraz. Tym razem. Upsi. God damn it. Aj, nie trafiłem. No nic. Ym. No dobra. Nic się takiego wielkiego nie stało. Poczekamy. O, i akurat wygraliśmy po raz kolejny. <clears throat> Teraz będę miał bizonka, więc jest nawet fajnie, bo ja lubię tą broń. E, nie, bombę sobie weźcie, a ja lecę mm, tym razem lewą stroną. Bo do domu nie ma co wchodzić, bo tam zawsze będą biegli, wbiegali. Dobra, yy, czekajcie, może wejdzie tutaj po raz kolejny na ten domek. Kurczę, nie udało mi się. E, ups. Dobra, ryzyk fizyk. Gdzie on poszedł? Właśnie trzeba uważać rzeczywiście.
Dobra, wygraliśmy. <clears throat> Bomba została podłożona. Okej, nieważne. Teraz mam, no, niezbyt fajną broń. Szczerze mówiąc, jej nie lubię, ale ona jest dobra. Rzeczywiście jest dobra. Mm, na takie szybkie strzały w głowę. Dobra, lecimy, lecimy. Znów pójdę sobie tutaj lewą stroną. Może po raz kolejny ktoś wejdzie na ten domek. E, poczekamy. Mm, myślę, że teraz jednak tak się nie stanie. Wszyscy pobiegli tamtą drugą stroną. Dobra, padł. No i wygraliśmy. Dobra, jest fajnie, bo już jest pięć zero. O, teraz będę miał nowe, więc trzeba celnie strzelać, aby mm, cokolwiek było fajne, y, jakiś rezultat fajny. Dobrze, sekunda i lecimy. Bach, dobra, działa. No, ładujemy sobie i, i, i czekamy, aż wyjdą już tam chyba. Ktoś wychodzi, nie, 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 trzeba uważać, trzeba uważać naprawdę. Nie mam pojęcia, skąd wyjdą i właśnie to jest... Ajajaj. Nie trafiłem. No nic. Mm, poczekamy chwilkę. Czekajcie, u nas jest... Ajajaj, tym razem przegraliśmy. <clears throat> No nic, będę próbował mm, się odegrać. I znów mam nowe, no, no niestety. Sekunda i lecimy. Trzeba się odegrać rzeczywiście. Może ja stanę sobie tutaj, tym razem tu. Gdzieś. I będziemy tutaj kampić. Mm, nie zdążyłem strzelić. Jeśli mówię, nie będę strzelał, jeżeli wiem, że nie trafię. Dobra. Padł jeden. A drugi tam się chyba ukrywa. Dobra, wchodzę. Ajajaj, nie widziałem go. Kurczę, schował się fajnie. Teraz tylko trzymam kciuki za naszego przyjaciela z drużyny. Dawaj, ziomek, dawaj. Dawaj. Dobra, dobra. O, idealnie. Bardzo dobrze, Alien. Mhm. I mamy sześć jeden. Teraz dostanę oczywiście broń. Jedną z gorszych. Według mnie. Mm, lecimy, lecimy. Jest sześć jeden. Nie może być sześć dwa, więc trzeba szybko ogarnąć. Mam pakę. Fuck, nie dałem im paki. No nic, to będę już uzbrajał bombę.
Tylko trzeba się tam dostać najpierw. Co jest? A plecki nie widziałem, ajajaj. Ale spaliłem. No nic, ziemniak, kontra, ajajaj, no. No nic. Spaliłem, spaliłem. Schwanili się, bo było trzech, jeden poszedł tyłem. No dobra, nic. Ciągle mam tą samą broń. Trzy sekundy, dwie sekundy, jedna sekunda, lecimy. Hmm, gdzie by tu teraz pójść? Myślę, że stanę tutaj jak wcześniej. Może ktoś wejdzie na ten domek, może nie. <clears throat> Um. Dobra, nie, lecę prawą. Boże, myślałem, że tam jest przeciwnik. Aj! Będzie szedł tędy. O, super. Dobra, już wygraliśmy. siedem dwa. Szybko nam idzie. Niestety ciągle mam tą samą broń. A nie, chyba mi się zmieniło. Dobra, nie wiem, lecimy. Teraz wchodzę przodem. Zobaczymy. God damn it. Aj, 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 aj. Mieli granata. To był zły pomysł jednak, żeby wchodzić tymi drzwiami. Już od początku tak mówiłem. Mamy jednego, dwóch. Czekajcie, tutaj chowa się. Myślę, że go spostrzegnie i strzeli do niego. No niestety. Yy, mamy jeden na jednego. Aj, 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 aj. Niezbyt fajnie, ale myślę, że nasi dadzą radę. Zobaczymy. No, niech to. trzy siedem. Nie jestem pewien, ale chyba tamten koleś miał lagusa. Okej, zamieniają drużyny. Poczekamy chwilę. Dobra, przerwa. Oj, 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 subcio, subcio. Mam bardzo dobrą broń. Teraz tylko, żeby nie spalić i, i dobrze ją użyć. Mm. Lecimy tędy. <clears throat> Dobra. Oh my goodness. Trzeba rzeczywiście właśnie uważać w takich miejscach jak tu.
God damn it! Skąd? A stamtąd. Myślałem, że przez ten murek strzela do mnie. No nic, teraz nam się nie udało. Terroryści wygrali. Mmm, niezbyt fajnie. Spróbujmy jeszcze raz. <clears throat> Teraz nie będę tam wychodził tak bardzo. Właśnie według mnie tutaj na tej mapie antyterrorystom jest dużo, dużo ciężej grać. Mapa jest tak zrobiona, żeby było ciężej grać e, antyterrorystom. Ale to jest tylko moje zdanie, więc... Czekajcie, może on tu wyjdzie, a ja go strzelę do niego. God damn it! Dobra, spokojnie. Spokojnie. Przeładuj. Aj, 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 nie, co ja zrobiłem? No nic. Hmm, hmm, hmm. To był wielki błąd, żeby się tam schować. No nic, myślałem, że po prostu jest gdzieś na dole i będę mógł go zestrzelić. No nic, musicie mnie wybaczyć. Eee, Tia. Czekajcie, tutaj nie ma co. Wychylimy się troszeczkę tutaj. Już tu strzelają, fuck! Fuck, fuck, fuck. Fuck, naprawdę, już mi tak zjechali. O, mam granata. Kurczę. Mm-hmm. Poczekamy chwilę. Dobrze, jest yy, czterech na jednego, więc myślę, że wygrają. Dobra, jest git. Wygraliśmy, jest osiem pięć, pięć osiem raczej. Mm, ciężko będzie teraz cokolwiek tutaj większego zrobić. Dobra, lecimy, lecimy. Czekajcie, będziemy pewnie wychodził stamtąd. Jak ostatnio. Tutaj przykampimy troszeczkę.
Kurczę, jak to jest możliwe? Uff. No i znowu antyterroryści wygrali. A, no tak, <laughs> to dobrze, what? Mhm. P dziewięćdziesiąt. Mhm, lecę, lecę, lecę. Bo nadal mam tą samą broń. Czekajcie, może teraz pójdziemy górą. Nie, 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 to był zły pomysł. Skąd oni do mnie strzelają? Oni to robią. Nie mam pojęcia. Fuck, god damn it! Oh my goodness. Cztery hapsów. Aj, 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 aj. Myślałem, że jednak tam go nie będzie. No nic w sumie nie mogłem zrobić. Dokonał odwetu na jednym graczu. Jej. Mm, dobre tyle. <clears throat> U M pięć. Fuck, jest sześć dziewięć. Jeszcze nas dogonią, to będzie śmiech. Mm. Poczekajcie, ja tu się ustawię, otworzę drzwi i będzie strzał. Nie, jednak nie będą tędy szli. Nie mam pojęcia, którędy będą. O, jest, jest, jest. Udało nam się. Wszyscy pobiegli pewnie jeden za drugim i jakoś się udało. Mm. Ja mam U M pięć. Dobra, jest punkt meczowy, więc jest spoko. Lecimy, lecimy. Ja tym razem pójdę sobie na tą szopkę. Czy to to jest? I spróbuję tam wskoczyć do nich. Ale spokojnie, spokojnie, żeby to wolno robić. Ja cię! Akurat mi się skończyła amunicja. Kurczę, naprawdę nie widziałem tego. <laughs> What? Fajnie się zaczął, zaczął odcinek, bo wchodziły mi punkty. Aj, aj, aj. Dobra, dobra. Lecimy. Teraz nam się uda. Mm, mam, mam, mam. Schowam się na chwilę za tym autem. O, już tam próbują do nas jakoś dotrzeć. Spokojnie, bez pośpiechu. God damn it! Ilu ich tam jest? No niezbyt fajnie.
God damn it, co ja mam zrobić? Hmm. To było rzeczywiście złe. Ciągle błąd meczowy. Teraz przegraliśmy w zupełności przeze mnie. Hmm. Dobra, nic się nie stało. Dobra, lecimy. Czekajcie, bo tam właśnie wykampił sobie miejscówę. Jest, udało się. W końcu. Dostanę jakąś paczkuszkę. Nie, niestety. I tak w sumie skończymy nasz odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Cześć.